Z czwartego na piątego lipca w domu Rosario ma miejsce bardzo dziwne wydarzenie. Późnym wieczorem kobietę ze snu wyrywa dziwny hałas dobiegający z pokoju córki. Niewiele myśląc, Rosario rusza do pokoju dziewczynki, gdzie zauważa, jak napastnik próbuje udusić jej córkę. Spłoszony obecnością kobiety mężczyzna ucieka, a ona sama, zaskoczona sytuacją, próbuje uspokoić roztrzęsioną dziewczynkę. Wychowywanie dzieci nie jest prostym zadaniem, chociaż nim zostaniemy rodzicami, wielu z nas marzy o tym, by móc doświadczyć takiej roli. Niestety coraz więcej par boryka się z problemem niepłodności. Niekiedy pomimo starań, podejmowanego leczenia i prób, wszystko kończy się fiaskiem. Istnieje jednak możliwość adopcji, która daje parze szansę spełniać się w roli rodziców, a adoptowane dziecko ma szansę zyskać prawdziwy dom. Wszystko jest dobrze, póki życie układa się tak, jak chcemy. Problemy zaczynają się wtedy, gdy wcześniejsze marzenie bycia rodzicem zaczyna być największym ciężarem, którego pewnego dnia brutalnie chcemy się pozbyć. Zapraszam Cię do wysłuchania tragicznej historii Asunty Basterra. Przenosimy się do słonecznej i malowniczej Hiszpanii, a mianowicie do urokliwego miasteczka o nazwie Santiago de Compostela. Tutaj mieszka prawniczka Rosario Porto wraz z mężem Alfonsem Basterra, który jest niezależnym dziennikarzem. Rosario pochodzi z dość zamożnej rodziny. Jej mama wykłada historię na uniwersytecie, a tata jest honorowym konsulem Francji. Ich życie wygląda bardzo dobrze. Jednak oboje mają marzenie, które mogłoby dopełnić ich szczęście. Chcieliby zostać rodzicami. Niestety Rosario choruje na nawracający toczeń rumieniowaty, który stanowi ogromne zagrożenie dla ciąży. Mimo walki z niepłodnością okazuje się, że jedynym sposobem, by małżeństwo zostało rodzicami, jest adopcja. Rosario i Alfonso są zdeterminowani, jednak los nie oszczędza im przeszkód. Adopcja dziecka w ich rodzinnym kraju okazuje się niemożliwa. Jedyną szansą jest zaadoptowanie dziecka z zagranicy. Okazuje się, że pomimo trudności jest to możliwe i tak w dwa tysiące pierwszym roku zostają pierwszą hiszpańską parą, która w opiekę pod swoje skrzydła bierze dziewczynkę chińskiego pochodzenia o imieniu Asunta. Jest to pierwsza taka adopcja w Hiszpanii i jedna z pierwszych w Galicji, więc cała sprawa nabiera sporego rozgłosu. Mała dziewczynka bardzo szybko skradła serce wszystkich wkoło. Rosario i Alfonso w końcu zostali rodzicami, spełniając tym samym swoje największe marzenie. Asunta rośnie jak na drożdżach. Rodzice i dziadkowie dbają o to, by niczego jej nie brakowało. Gdy dziewczynka dorasta, okazuje się, że jest bardzo zdolna i inteligentna, dlatego celem całej rodziny jest inwestowanie w przyszłość Asunty. Rodzice zapisują ją do prestiżowej szkoły.
Ponadto dziadkowie zachwyceni wnuczką również chcą dołożyć swoje pięć groszy do jej edukacji, dlatego opłacają nie tylko naukę w szkole, ale także lekcje baletu, grę na fortepianie i skrzypcach oraz lekcje językowe. Asunta już od wczesnych lat uczyła się wielu języków i jak podają źródła, był to angielski, chiński i mandaryński. Życie płynie im spokojnie i bez większych problemów do około dwa tysiące jedenastego roku, ponieważ między dwa tysiące jedenastym a dwa tysiące dwunastym rokiem źródła nie podają dokładnie, nagle w dziwnych okolicznościach umierają rodzice Rosario. Powód ich śmierci nie jest znany, nie wykonywano sekcji zwłok, ale wiadomo, że oboje zostali skremowani. Rosario jest zatem jedyną spadkobierczynią majątku, który na tamten czas wyceniono na około milion dwieście tysięcy euro w samych nieruchomościach. Tak przykre wydarzenia niestety rozpoczęły kaskadę problemów, które z hukiem uderzyły w małżeństwo z początkiem dwa tysiące trzynastego roku. Wtedy to ich sielskie małżeńskie życie zostaje zachwiane, ponieważ Alfonso przyłapuje żonę na kilku kłamstwach. Złe przeczucie i niepewność sprawiają, że Alfonso staje się podejrzliwy i pewnego razu przeszukuje e-maile żony. W ten sposób dowiaduje się, że jego żona już od dłuższego czasu zdradza go z innym mężczyzną. Mimo uczuć, Alfonso czuje się rozczarowany i zraniony. Nie jest w stanie przełknąć zdrady, dlatego czternastego lutego dwa tysiące trzynastego roku decyduje się wnieść pozew o rozwód. Gdy pierwsze emocje nieco opadły, para ocknęła się, że ta sprawa nie dotyczy jedynie ich, ale jest jeszcze Asunta, dla której rozejście się rodziców, zwłaszcza po niedawnej utracie dziadków, również nie jest bez znaczenia. Rosario i Alfonso pomimo zakończenia związku dogadują się co do opieki nad dziewczynką, by ułatwić też wspólne dzielenie obowiązków. Pomimo oddzielnego życia Alfonso wyprowadza się z mieszkania, ale wynajmuje sobie osobne lokum niedaleko mieszkania byłej żony. Dzięki temu Asunta część dni spędza z matką, a część z ojcem. Niestety te wszystkie doświadczenia bardzo źle wpłynęły na Rosario. Nagła śmierć rodziców, romans z innym mężczyzną, który mógł być efektem gromadzonych w niej emocji, przyłapanie na zdradzie, doprowadziły ją do granicy wytrzymałości. W czerwcu dwa tysiące trzynastego roku Rosario przechodzi załamanie nerwowe. Z powodu słabego stanu psychicznego oraz rozwijającej się depresji Rosario poddaje się leczeniu. Alfonso pomimo nieprzyjemnych doświadczeń nie zamierza jednak udawać, że los byłej żony go nie obchodzi. Postanawia schować dumę do kieszeni i oferuje swoją pomoc w opiece nie tylko nad córką, ale także nad Rosario. Ma jednak jeden warunek. Była żona musi mu obiecać, że całkowicie zerwie kontakt z kochankiem.
Para na nowo nieco zbliża się do siebie, ale dalej pozostaje osobno. Z czwartego na piątego lipca w domu Rosario ma miejsce bardzo dziwne wydarzenie. Późnym wieczorem kobietę ze snu wyrywa dziwny hałas dobiegający z pokoju córki. Niewiele myśląc, Rosario rusza do pokoju dziewczynki, gdzie zauważa, jak zamaskowany napastnik próbuje udusić jej córkę. Spłoszony obecnością kobiety ucieka, a ona sama zaskoczona sytuacją próbuje uspokoić roztrzesioną Asuntę. Asunta całą historię opowiada mamie swojej przyjaciółki. Brzmi ona tak wstrząsająco, że sama kobieta zastanawia się, czy dziewczynka trochę nie podkoloryzowała historii i postanawia upewnić się, czy taka sytuacja miała miejsce i jeśli tak, to czy zostało to zgłoszone na policję. Rosario zapewniła ją, że poinformowała policję o zdarzeniu, ale koniec końców dziewczynce nic się nie stało. Sam napastnik nie zostawił po sobie śladów, więc cała sprawa rozeszła się niejako po kościach, a one obie mają teraz w nawyku pamiętanie o tym, aby przed pójściem spać zamykać drzwi, bo prawdopodobnie tej nocy drzwi były otwarte i być może było to zaproszenie dla napastnika. Wszystkie te wydarzenia dla samej dziewczynki są bardzo stresujące. Pewnego razu jej tata odbiera ją wcześniej z zajęć muzycznych, ponieważ Asunta skarży się na bóle i zawroty głowy. Czuje się na tyle źle, że nie jest w stanie uczestniczyć w lekcji, dlatego skarży się dyrektorce i opowiada, że jej samopoczucie jest winą niedobrego lekarstwa, które podaje jej mama. Przez ten lek ona nie może się na niczym skupić, ma problem z równowagą i ciężko jej nawet grać na instrumentach. Alfonso, zapytany przez dyrektorkę o stan córki, tłumaczy, że dostaje ona leki na alergię, które niezbyt dobrze toleruje, dlatego jest w nieco gorszej formie. Jej stan poprawia się jednak w sierpniu, bo z uwagi na wakacje częściej przebywa w domku letniskowym na wsi, a tam na łonie natury, z dala od głośnego miasta, dziewczynka nabiera energii. dwudziestego pierwszego września Rosario zostawia Asuntę w domu, ponieważ dziewczynka ma sporo lekcji do odrobienia, a sama około godziny dziewiętnastej udaje się do ich domku letniskowego w Teo. Gdy wraca do domu, jest już dwudziesta pierwsza trzydzieści i orientuje się, że dziewczynki nie ma w domu. Zdenerwowana od razu dzwoni do byłego męża zapytać, czy być może dziewczynka jest z nim, jednak okazuje się, że nie. Dwa miesiące wcześniej ktoś mało nie odebrał jej życia, a teraz nagle dziewczynka znika, więc w głowie przerażonych rodziców pojawia się myśl, że dziewczynka mogła zostać porwana, na przykład dla okupu. Rosario pochodziła z bogatego domu, była też spadkobierczynią pokaźnego majątku, więc wersja ta wcale nie wydawała się nieprawdopodobna.
Zdenerwowani rodzice udają się więc na komisariat policji, aby zgłosić zaginięcie dziecka. Policja przyjmuje zgłoszenie i niezwłocznie rozpoczyna działania, zaczynając od miejsca, w którym dziewczynka była widziana po raz ostatni, czyli w mieszkaniu Rosario. Funkcjonariusze zapewniają, że jak tylko dowiedzą się czegoś konkretnego, od razu się odezwą. Zrozpaczonym rodzicom pozostaje modlić się o to, by dziewczynka szybko się odnalazła. Około godziny pierwszej w nocy, dwudziestego drugiego września dwa tysiące trzynastego roku, kilkanaście kilometrów od Santiago de Compostela, przypadkowi przechodnie dostrzegają w krzakach ludzką sylwetkę, która przykuwa ich uwagę. Gdy podchodzą bliżej, widzą coś, czego zapewne nie zapomną do końca życia. W trawie leży nieprzytomna dziewczynka, ubrana w białą koszulkę i krótkie spodenki. W skrępowanych pomarańczowym sznurkiem rączkach trzyma szarą bluzę. Przechodnie, zszokowani takim widokiem, zawiadamiają policję, bo orientują się, że dziewczynka najprawdopodobniej nie żyje. Policja po przybyciu na miejsce i przesłuchaniu przechodniów orientuje się, że jest to zaginiona Asunta Basterra. Funkcjonariusze niezwłocznie przekazują rodzicom tragiczne informacje. Nie takiego zakończenia poszukiwań się spodziewali. Ich ból rozrywa serce, a policjanci, chociaż bardzo chcą, nie mogą zrobić nic więcej, jak tylko obiecać, że znajdą tego, który odebrał życie ich córce. Rodzice zajmują się poinformowaniem rodziny i znajomych o całej sytuacji, organizują pogrzeb. W tym czasie policja intensywnie próbuje odtworzyć ostatnie godziny przed zniknięciem Asunty. Przeglądają monitoring z wielu kamer i to, co odkrywają, mrozi im krew w żyłach. To, czego się dowiedzieli, jest na tyle ważne, że chociaż zdają sobie sprawę, że właśnie trwają czynności pogrzebowe, to nie mogą czekać i zjawiają się na pogrzebie. Rodzice są nawet wdzięczni policjantom, że w tak trudnym dla nich dniu funkcjonariusze postanowili uczestniczyć w pogrzebie, jednak ku ich zdziwieniu nie to było celem ich wizyty. W trakcie pogrzebu policja oficjalnie aresztuje czterdziestosześcioletnią Rosario jako podejrzaną o odebranie życia swojej adoptowanej córce. Powodem aresztowania są niespójności w jej zeznaniach dotyczące feralnego wieczoru, w którym zaginęła Asunta. Początkowo Rosario zeznała, że do domku letniskowego w Teo udała się sama, a Asunta została w mieszkaniu, ponieważ odrabiała lekcje. Gdy wróciła, dziewczynki nie było już w domu. Policja jednak bardzo dokładnie przeanalizowała monitoring. Jedna z kamer na stacji benzynowej zarejestrowała samochód, który prowadziła Rosario, ale nie była w nim sama, bowiem na siedzeniu pasażera widać także dziewczynkę. Skonfrontowana z tymi faktami, Rosario zmienia swoje zeznania. Tym razem powiedziała, że owszem, Asunta jechała z nią do domku w Teo, ale szybko razem wróciły do Santiago de Compostela, gdzie Asunta została w mieszkaniu odrabiając lekcje, a Rosario wyszła do sklepu po zakupy. W ich trakcie zorientowała się, że w wiejskim domku zostawiła swoją torebkę, a w niej portfel.
Dlatego ponownie udała się do domku w Teo, ale już sama. Nagrania z przydrożnych kamer nie potwierdziły tej wersji. Policja odtworzyła chronologię zdarzeń na podstawie nagrań i wywnioskowała, że Rosario razem z Asuntą udały się do Teo około godziny osiemnastej, jednak do Santiago Rosario wróciła około godziny dwudziestej pierwszej, ale już bez dziewczynki. Policja postanawia razem z podejrzaną udać się do domku wiejskiego w Teo, aby tam zweryfikować jej wersję i przeszukać dokładnie miejsce. Zaraz po przekroczeniu progu domu Rosario zaczęła bardzo dziwnie się zachowywać, a to nie uszło uwadze policjantom. Podczas gdy oni przeszukiwali dom, Rosario starała się odzyskać i ukryć zawartość kosza, który znajdował się w jednej z sypialni. Jak się później okazało, znajdował się w nim kawałek pomarańczowego sznurka, którym skrępowane były ręce dziewczynki. Rosario, zapytana o jego pochodzenie, nie umiała odpowiedzieć, skąd znalazł się w domu i do czego w ogóle był używany. Zmienne zeznania matki i jej dziwne zachowanie coraz bardziej utwierdzają policjantów, że coś tu ewidentnie jest nie tak. Z uwagi na brak dokładnej przyczyny śmierci dziewczynki, jej ciało poddane zostaje autopsji. Pobrano również materiał do badań, między innymi mocz, krew, włosy i wyniki, które przyszły, wyglądają wręcz nieprawdopodobnie. Okazuje się, że w ciele dziewczynki znajdowały się toksyczne dawki lorazepamu. Jest to bardzo silny lek uspokajający. Co więcej, dawki te były na tyle duże, że dziewczynka musiała przyjmować je co najmniej od kilku miesięcy przed śmiercią. Feralnego dnia prawdopodobnie Asunta przyjęła dwadzieścia siedem tabletek Orfidalu. Po przeprowadzeniu sekcji zwłok ustalono, że dziewczynka zmarła między godziną szesnastą a dwudziestą. Policja nie wierzy, że matka sama była w stanie wszystko zaplanować, zwłaszcza że już wcześniej miała problemy psychiczne i opiekował się nią były mąż. Z tego powodu on także zostaje wzięty pod lupę śledczych. Przeszukane zostaje jego mieszkanie oraz dokładnie sprawdzony między innymi laptop. Na jego komputerze policja zabezpiecza materiały pornograficzne z udziałem Azjatek. Jak się później okazało, były tam również zdjęcia Asunty w dziwnych strojach i wyzywających pozach. W konsekwencji tych odkryć pięćdziesięcioletni Alfonso także zostaje aresztowany jako podejrzany w sprawie odebrania życia dziewczynce. W mediach zawrzało, gdy informacje te ujrzały światło dzienne. Sam Alfonso tłumaczył jednak, że zdjęcia Asunty były jedynie utrwaleniem szczęśliwych momentów i nie miały podtekstu seksualnego. Na ciele Asunty nie znaleziono żadnych śladów świadczących o kontaktach intymnych, a sam Alfonso tłumaczył, że znalezione materiały są typowe dla każdego mężczyzny i nie ma nic w tym dziwnego. W obliczu tych faktów adopcyjni rodzice w październiku dwa tysiące piętnastego roku zostają postawieni przed sądem. Co więc tak naprawdę wydarzyło się dwudziestego pierwszego września dwa tysiące piętnastego roku? Z piątku na sobotę, czyli z dwudziestego na dwudziestego pierwszego września, Asunta nocuje w mieszkaniu ojca, a Rosario prawdopodobnie tę noc spędza z kochankiem w miejscowości o nazwie Villa Garcia de Arousa. W sobotę dziewczynka wstała dość wcześnie i około dziewiątej trzydzieści wróciła do mieszkania matki, ponieważ o dziesiątej piętnaście zaczynała swoją półtoragodzinną lekcję chińskiego. Około godziny czternastej Asunta wychodzi z domu, aby ponownie spotkać się z ojcem. Poza tym chce też zdążyć na swój ulubiony serial Simpsonowie. Mieszkanie Alfonso znajduje się raptem dwadzieścia metrów od mieszkania Rosario, więc Asunta bez problemu swój czas dzieli pomiędzy obojgiem rodziców. Rosario w domu byłego męża pojawia się około godziny czternastej trzydzieści. Zarejestrowały ją kamery miejskiego monitoringu. Cała rodzina wspólnie zasiada do skromnego obiadu. Prawdopodobnie w zaserwowanej jajecznicy znajdują się leki psychotropowe. To właśnie one zostały znalezione we krwi dziewczynki. Rosario na swojej sukience miała ślady białego proszku, który po badaniu okazał się tym samym lekiem, który znaleziono we krwi dziewczynki. Na dodatek policja dowiedziała się również, że Alfonso dwanaście dni przed śmiercią Asunty kupił siedemdziesiąt pięć opakowań Orfidalu. Tłumaczył to tym, że wykupował receptę żonie, bo przecież opiekował się nią z uwagi na wcześniejsze problemy zdrowotne. O osiemnastej dwadzieścia cztery kamera na stacji benzynowej rejestruje samochód Rosario, w którym siedzi także Asunta. Jest to ostatnie nagranie, na którym widać żywą dziewczynkę. Rosario z córką jedzie do Montouto, do ich domku letniskowego, a było to około godziny osiemnastej trzydzieści jeden. Śledczy ustalili to na podstawie godziny rozbrojenia alarmu, który znajdował się w domu. Rosario cały czas upierała się, że zostawiła tam uczącą się dziewczynkę, jednak śledczy uznali, że Asunta odurzona lekami nie miała siły się bronić, co tylko ułatwiło Rosario dokonanie zbrodni. O dziewiętnastej dwadzieścia dziewięć telefon Rosario ponownie loguje się na posesji w Montouto, a o dwudziestej pięćdziesiąt trzy alarm w domu ponownie zostaje zazbrojony. Rosario zabrała ciało dziewczynki do samochodu. Siedzącą w samochodzie kobietę zauważa jej sąsiad, który, chcąc się przywitać, kieruje się w stronę Rosario. Ta jednak czym prędzej odjeżdża i około pięć kilometrów od domku letniskowego, w lasku o nazwie Feros, zostawia ciało dziewczynki, gdzie w nocy znajdują ją przypadkowi przechodnie. Rodzice mimo przedstawionych dowodów nie przyznawali się do winy. Na ich niekorzyść działały też zeznania świadków. Zarówno nauczyciele, jak i znajomi z otoczenia dziewczynki zgłaszali, że Asunta w ostatnich miesiącach zachowywała się bardzo dziwnie. Nauczyciele na lekcjach widzieli, że dziewczynka ma problemy z koncentracją i wydaje się być odurzona. Jednej z nich dziewczynka miała powiedzieć, że jej mama jest psychopatką oraz że mama próbuje ją otruć. Jednak nikt tych słów nie potraktował poważnie, uznając za pewne, że to wybujała wyobraźnia dziewczynki. Rodzice dziwne zachowanie córki tłumaczyli reakcją na leki przeciwalergiczne, ale nikt z bliskich nie potwierdził, żeby Asunta miała problemy ze zdrowiem. Co więcej, jej niania i opiekunka domu Carmen zeznała, że dziewczynka była okazem zdrowia.
Lokalną społecznością wstrząsnęły także zeznania matki, której córka kolegowała się z Asuntą. Przypomniała ona o zaatakowaniu Asunty nocą, które, jak się okazało, nie zostało zgłoszone na policję. Sąd nie dysponował dowodami, które jednoznacznie wskazywały na winę rodziców, a oni z kolei skonfrontowani z faktami utrzymywali, że są niewinni. Proces był poszlakowy. Zebrane zeznania, nagrania z monitoringu i sekcja zwłok dziewczynki pokazały, że jej oprawcami z dużą dozą prawdopodobieństwa są rodzice adopcyjni. Co do Alfonso, śledczy nie znaleźli konkretnych dowodów, czy pomagał on byłej żonie w zabójstwie dziewczynki, jednak bezapelacyjnie brał udział w jego planowaniu. szesnastego marca dwa tysiące szesnastego roku Alfonso Basterra oraz Rosario Porto zostali skazani na osiemnaście lat więzienia. Wyrok ten został wydany jeszcze przed wprowadzeniem ustawy, która przyznawała karę dożywocia w przypadku zabójstwa dziecka. Żadne z rodziców nie przyznało się do winy. Oboje złożyli apelację, jednak wyrok został podtrzymany. Rosario dwukrotnie próbowała odebrać sobie życie. dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące siedemnastego roku znaleziono ją nieprzytomną w celi. Zażyła tabletki nasenne. Następnie dwunastego listopada w dwa tysiące osiemnastym roku, podczas przebywania w innym zakładzie karnym, próbowała powiesić się na sznurku od bluzy. Definitywnie odebrała sobie życie osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, wieszając się w oknie na zwiniętym prześcieradle. Alfonso do tej pory odsiaduje wyrok. Jeśli chcesz bardziej zagłębić się w szczegóły tej historii, na Netflixie jest serial pod tytułem Sprawa Asunty, który dość dobrze odzwierciedla całą tę sprawę. Muszę przyznać, że historia ta jest bardzo tragiczna. Dwie dorosłe osoby, które pragnęły stworzyć kochający dom i wychować dziecko, nagle zamieniają się w katów, którzy bez zawahania odbierają życie dziecku, istocie, która jest bezbronna i którą mieli się opiekować. Co ich popchnęło do takiego czynu? Czy bycie rodzicem stało się bardziej uciążliwe, gdy oboje postanowili się rozstać i odechciało im się wychowywać dziecko? Może gdyby opowieści Asunty ktoś z otoczenia wziął na poważnie, udałoby się zapobiec tej tragedii. Dziękuję Ci za wysłuchanie kolejnego odcinka. Będę wdzięczna, jeśli polubisz ten odcinek lub zostawisz po sobie ślad w postaci komentarza. Jeśli lubisz historię True Crime, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do usłyszenia niebawem.